I zadanie pierwsze. Mamy soczewkę skupiającą. Tu są ogniska tej soczewki z obu stron w tej samej odległości. To jest ogniskowa F, czy odległość ogniska od soczewki. I przedmiot świecący znajduje się w odległości większej niż ogniskowa, czyli jest poza ogniskiem, od ogniska, licząc od soczewki po lewej stronie ogniska. I powstaje obraz wtedy rzeczywisty, odwrócony. To czy pomniejszony, czy powiększony, to musicie obliczyć dopiero. I dane są, dane są odległość przedmiotu świecącego od soczewki, czy to x, ta odległość ogniskowa jest podana również i szukamy, szukamy odległości obrazu od soczewki i powiększenia. No to oczywiście w każdym z tych kolejnych zadań musicie wybrać właściwe równanie. Ja tylko przypominam, że to wyjściowe równanie dla tych trzech przypadków, dla, czy dla dwóch przypadków dla soczewki skupiającej, dla jednego przypadku dla soczewki rozpraszającej, to równanie ma postać jeden przez x plus minus jeden przez y równa się plus minus jeden przez f. I to, czy przed wyrażeniem z y jest minus czy plus, i to, czy przed wyrażeniem z ogniskową f jest plus czy minus, zależy od tego, czy obraz jest rzeczywisty czy pozorny i czy ognisko danej soczewki jest rzeczywiste czy pozorne. No tu mamy soczewkę skupiającą, więc ognisko jest rzeczywiste, no i obraz też powstaje rzeczywisty, bo gdyby tu w tym miejscu był ekran, to na tym ekranie rzeczywiście powstałby ten obraz. I więc wiecie już, jakie znaki wybrać w tym równaniu soczewki. I ponieważ mamy z tych trzech wielkości x, y, f dwie podane, no to właściwie jak napiszecie to równanie, no to waszym zadaniem będzie przekształcenie tego równania i obliczenie, obliczenie y, czyli odległości obrazu od soczewki, a potem obliczenie powiększenia, no bo skoro już obliczycie y i będziecie znali x z danych, no to powiększenie obliczacie z tego znanego wzoru oczywiście y przez x. Tu oczywiście już rozwiązanie jest zakryte tą kartką, bo, ale będzie ono na kolejnym filmie. Jeszcze jedna informacja. Znaczy ja narysowałem ten, ten rysunek w takich proporcjach, w jakich te wartości są w danych i, i w, w, w szukanych. Czyli jak potem obliczycie to y, będziecie znali x, x, f i y, to proszę, znaczy później już w domu, Na, jako praca domowa będziecie musieli, znaczy to całe rozwiązanie przenieść do, do zeszytu, do zeszytu i wykonać ten rysunek wcześniej w takich proporcjach, w jakie są te, te, te wartości. Czyli oczywiście nie musicie w tej samej skali, ale, ale proporcje muszą być takie same. Tak? Ja też tu starałem się, przynajmniej w tych pierwszych trzech zadaniach, żeby proporcje były takie jak w rzeczywistości. No, rozwiązanie będzie już na, w kolejnym filmie. Na razie dziękuję. No i to jest rozwiązanie zadania pierwszego. No już rysunek znamy. Obraz rzeczywisty, no jak zawsze, przepraszam, przedmiot świecący rzeczywisty i obraz też rzeczywisty, ognisko soczewki skupiającej jest też rzeczywiste. Dane jest X i F, czyli odległość przedmiotu świecącego od soczewki i ogniskowa. Więc w tym naszym wyjściowym równaniu soczewki mamy przed wyrażeniem jeden przez Y i jeden przez F plusy, ponieważ mamy rzeczywisty obraz i rzeczywiste ognisko. No to całe zadanie właśnie sprowadza się do przekształcenia tego wzoru. Jedyną niewiadomą to jest znaczy Y, więc przenosimy jeden przez x na drugą stronę, wspólny mianownik, obraca, bierzemy odwrotności obu stron, żeby mieć nie jeden przez y, tylko y, wstawiamy dane liczbowe i wychodzi nam cztery centymetry. Na powiększenie ze wzoru y przez x równa się, wstawiamy obliczoną wartość y, czyli cztery centymetry, x jest podane w danych, wychodzi nam jedna trzecia. No to tyle, jeżeli chodzi o to zadanie. Zadanie drugie. Drugie, nadal soczewka. Staram się, staram się, żeby w tych wszystkich zadaniach pojawiły się wszystkie schematy, te podstawowe, jeżeli chodzi o soczewki, więc teraz przechodzimy do tego drugiego przypadku dla soczewki skupiającej, gdy przedmiot świecący znajduje się, czy to jest przedmiot świecący, to jest, przepraszam, o, to jest ta strzałeczka A B, ta, ta bliższa ogniska. Przedmiot świecący znajduje się między ogniskiem a soczewką, soczewką. No i widzimy, że, że promienie, które wychodzą z punktu B, ten promień równoległy do głównej osi optycznej, on przechodzi przez ognisko. Promień, który przechodzi przez środek soczewki, przechodzi bez zmiany kierunku. Te promienie się nie przecinają, czy po prawej stronie za soczewką nie powstaje obraz punktu B, obraz rzeczywisty punktu B, ale przedłużenia tych promieni się przecinają, przecinają i w punkcie B' pojawia się, znaczy powstaje obraz pozorny tego punktu B, a, a obraz pozorny tych kolejnych punktów powstaje tu niżej. I tu mamy tą strzałkę A', B', czyli pozorny obraz tej, tego ciała, czyli strzałki A B.
I widzimy, że no już wiemy zresztą z naszych z wzorów wyprowadzonych wcześniej, że w przypadku soczewki skupiającej dla tego przypadku, gdy przedmiot jest między ogniskiem a soczewką, ten obraz jest zawsze powiększ-, zawsze jest powiększony, tak? I co my znamy? No znamy, znamy odległość obrazu od soczewki, znamy ogniskową, a trzeba obliczyć odległość przedmiotu świecącego od soczewki i powiększenie. Podobnie jak w zadaniu poprzednim, musimy dobrać właściwe równanie. Już nie będę powtarzał w, w tym równaniu przed, nie będę powtarzał, powtarzam jednak, może i dobrze. Więc przed wyrażeniem jeden przez y piszemy plus, jeżeli mamy obraz rzeczywisty, a minus, jeżeli obraz jest pozorny, i przed wyrażeniem z ogniskową, ten jeden przez f po prawej stronie, piszemy minus, jeżeli mamy ognisko pozorne, a plus, jeżeli mamy ognisko rzeczywiste. No to jest soczewka skupiająca, więc to ognisko jest rzeczywiste, a w tym przypadku powstaje obraz pozorny, więc wiemy, jakie znaki umieścić w tym naszym równaniu. O, już za dużo widać. I jak już obliczycie, obliczycie to, obliczycie odległość przedmiotu świecącego od soczewki, no to potem powiększenie ze wzoru y przez x. I zaraz będzie rozwiązanie już w, w kolejnym filmie, czy na kolejnym filmie. I tu rozwiązanie zadania drugiego. No już rysunek to już widzieliście na nagraniu poprzednim, czyli przedmiot świecący jest między, między ogniskiem a soczewką, to jest ten, ta strzałeczka A B, to jest przedmiot świecący. Obraz pozorny powstał tu w tym miejscu, to jest strzałeczka ta A prim, B prim. Dane są odległość obrazu od tego pozornego od soczewki i ogniskowa, więc do, wybieramy właściwe równanie soczewki. Minus jest przed, przed wyrażeniem z y, czyli z odległością obrazu od soczewki, ponieważ mamy do czynienia z obrazem pozornym, tak? Ognisko jest rzeczywiste, więc przed wyrażeniem z jeden przez f mamy znak plus i w tym równaniu mamy jedną niewiadomą, to jest x, więc przenosimy jeden przez y na stronę drugą, wspólny mianownik po prawej stronie, odwracamy te dwa ułamki, wstawiamy dane liczbowe i wychodzi nam trzy centymetry. No a powiększenie z tego prostego wzoru y przez x obliczamy, czyli wstawiamy dane, y to jest cztery centymetry, x obliczyliśmy, to jest, są trzy centymetry, wychodzi nam cztery trzecie. No można by podać w formie dziesiętnej, ale tu akurat nie będzie dokładna wartość, więc zostawiamy w formie y, ułamka.
I też y, będziecie musieli y, później narysować ten, ten rysunek y, zgodnie z takimi proporcjami, jakie są, jakie wartości przyjmują X, Y i F. Ja właśnie też na, ja nawet narysowałem y, dokładnie w takich proporcjach, w jakich są te wartości. Oczywiście, oczywiście nie, nie jest to w tej samej skali, skala może być inna. Najczęściej będziecie musieli zmniejszyć pewnie o połowę, czy jak, znaczy jeden cent, jeden centymetr, to u Was będzie pół centymetra, to wtedy się wszystko zmieści na, na kartce, nawet jak macie taki mniejszy zeszyt, tak? No to zadanie drugie, no dość proste. I następne zadanie na kolejnym nagraniu. To jest zadanie trzecie, więc już te dwa przypadki dla soczewki skupiającej już omówiliśmy. No to teraz, aby przypomnieć sobie jeszcze ten ostatni przypadek dla soczewki rozpraszającej, no to właśnie mamy zadanie, które będzie właśnie temu służyło. Więc mamy soczewkę rozpraszającą, cienką, więc symbolicznie ją zaznaczamy z tą strzałką, tym grotem takim odwróconym. I przedmiot świecący znajduje się to z tej strony, to ta strzałeczka A B, i powstaje obraz pozorny. No, sprawdźmy jeszcze raz. Z, z punktu B wychodzą promienie. Jeden, narysujemy dwa promienie, których bieg możemy przewidzieć, czyli promień równoległy do głównej osi optycznej, on zostanie rozproszony, ale jego w taki sposób, że jego przedłużenie przejdzie przez ognisko i promień przechodzący przez środek soczewki, soczewki przejdzie bez odchylenia. I te promienie po, po przejściu przez soczewkę nie przecinają się, czy nie powstaje po prawej stronie za soczewką obraz tego punktu B, ale ich przedłużenia się przecinają tu w punkcie B prime, czy w punkcie B prime powstaje obraz punktu B, no a obraz, pozorny obraz punktu B, to jest w punkcie B prime powstaje pozorny obraz punktu B, a obraz pozornych tych i pozostałych punktów powstaje tu troszkę niżej, tak? I, i ta strzałeczka A prime, B prime to jest obraz pozorny, pozorny tego przedmiotu świecącego o tej, czyli tej strzałki A B. Nie oznaczamy oczywiście X odległość przedmiotu świecącego od soczewki, Y odległość obrazu od soczewki, F to jest ogniskowa, czy odległość ogniska od soczewki. No i teraz y, musimy wybrać właściwe równanie soczewki, bo znamy teraz Y i F, a szukamy X i powiększenia. No to y, trzeba wybrać właściwe równanie, no soczewka rozpraszająca, więc ognisko jest pozorne i obraz też jest pozorny, więc przed Y Wyrażeniem z y i z ogniskową F musimy mieć znaki oczywiście minus, tak? Więc piszecie to równanie właściwe, macie równanie z jedną niewiadomą, przekształcacie je i obliczacie najpierw x, a potem powiększenie z tego wzoru y przez x. A zaraz rozwiązanie będzie na kolejnym filmie. No i tu rozwiązanie teraz zadania trzeciego, to już rysunek, rysunek tu pamiętacie, no ale przypomnę, bo ktoś mógłby, znaczy nawet po jakimś czasie oglądać tylko tą, tą kartkę i to rozwiązanie, więc jeszcze raz mamy tu soczewkę rozpraszającą, przedmiot świecący, powstaje obraz pozorny, w tu ta strzałeczka A prime, B prime to jest obraz pozorny tego naszego przedmiotu świecącego. Znamy odległość obrazu, obrazu od soczewki Y, znamy ogniskową F, a szukamy odległości przedmiotu świecącego od soczewki, czyli X i powiększenia P. No to jeszcze raz tu przypomnę, że dlaczego obraz pozorny powstaje z punktu. Najpierw sprawdzimy, czy powstaje obraz rzeczywisty punktu B. Dwa promienie rysujemy, których bieg potrafimy przewidzieć, czyli promień równoległy do głównej osi optycznej zostanie rozproszony, jego przedłużenie przejdzie przez ognisko, a promień przechodzący przez środek soczewki przejdzie bez odchylenia. One się po prawej stronie nie przecinają, tu nie powstaje obraz, ale ich przedłużenia się przecinają i w punkcie B powstaje obraz tego przedmiotu. No i teraz musicie wybrać właściwe równanie, już tu jest wybrane przed wyrażeniem z, z Y czy z odległością obrazu od soczewki jest znak minus, bo mamy obraz pozorny i przed wyrażeniem z ogniskową też jest minus, ponieważ soczewka rozpraszająca, no to właśnie ma też pozorne ognisko, bo promienie równoległe do głównej osi optycznej po przejściu przez soczewkę rozpraszającą nie przecinają się, są, właśnie się rozpraszają, ale ich przedłużenia przecinają się właśnie w punkcie zwanym ogniskiem, ale jest to ognisko pozorne. No i teraz co? Mamy równanie z jedną niewiadomą. Naszą niewiadomą w tym przypadku jest odległość przedmiotu świecącego od soczewki, czyli x, więc przekształcamy równanie, przenosimy wyrazy te niezawierające x na prawą stronę, wspólny mianownik, odwrócenie ułamków, czyli odwrotności lewej i prawej strony bierzemy, wstawiamy wartości liczbowe i obliczamy. No i powiększenie to y przez x, y jest podany, x jest teraz obliczony i ponieważ to nie wyrazi się liczbą dziesiętną dokładnie, więc w formie ułamka zostawiamy. jedna trzecia. No następne rozwiązanie na kolejnym filmie.
No teraz zadanie czwarte, ponieważ już te podstawowe trzy przypadki dla soczewki skupiającej i rozpraszającej omówiliśmy, no teraz jeden krok, krok dalej idziemy, czyli pewna komplikacja będzie. Teraz mamy nadal soczewkę skupiającą i to jest ten przypadek, gdy przedmiot świecący jest w odległości większej niż ogniskowa, czyli jest poza ogniskiem, licząc od soczewki. I powstaje obraz rzeczywisty. Rzeczywisty no to jest od, x to jest odległość przedmiotu świecącego od soczewki, y odległość obrazu od soczewki, f ogniskowa. Czyli w, w równaniu soczewki oczywiście mamy, mamy przed każdym wyrazem z tych trzech jeden przez x, jeden przez y, jeden przez f plus, ponieważ mamy rzeczywiste ognisko i rzeczywisty obraz. No i teraz tym razem jest podane, podana tylko ogniskowa, ogniskowa i powiększenie i trzeba obliczyć odległość przedmiotu świecącego do, od soczewki i odległość obrazu od soczewki. Ale proszę, abyście wyprowadzili wzory na x i na y i żeby w tych wzorach było to P, ta literka P i dopiero później już, kiedy będziecie mieli wzór, w którym występuje tylko P i F, F, to dopiero wtedy podstawiacie wartość to pięć i dziesięć centymetrów. Czyli proszę nie podstawiać wcześniej tej piątki, dopóki nie będzie wzoru końcowego na x i y wyrażanego przez P i F. No to właściwie co? Macie, macie dwa równania, dwa równania, no równanie soczewki z właściwymi znakami, już było o tym mowa w kolejnych, w tamtych zadaniach, i wzór na powiększenie, który też zawiera x i y, czyli powiększenie to jest y przez x. I macie dwa wzory, bierzecie w klamrę jako układ równań, z jednego z nich obliczacie y, będzie to prościej, wyrażacie wzorem, z tego wzoru na powiększenie y wyrażacie wzorem poprzez x, wstawiacie to y wyrażone przez x do, do równania soczewki, wspólny mianownik dwóch, dwóch tych wyrażeń po lewej stronie i z tego równania obliczacie, obliczacie x, a potem wstawiacie to x, ten wzór na x do wzoru na, na y, y i obliczacie wtedy odległość obrazu od soczewki. A rozwiązanie będzie na innym filmie. Czyli tu po prostu powstaje układ równań, więc już jeden, jeden szczebel trudności dalej, tak? Więc rozwiązanie na kolejnym filmie. No i teraz rozwiązanie zadania czwartego, więc tu był przypadek ten dla soczewki skupiającej, gdy przedmiot świecący w odległości większej niż ogniskowa, to jest ognisko, czy znajduje się on z lewej strony tego ogniska. Powstaje wtedy obraz rzeczywisty, też w odległości większej niż ogniskowa, czy poza tym ogniskiem z prawej strony. Mamy rzeczywiste ognisko, bo to jest soczewka skupiająca, rzeczywisty obraz, więc w równaniu naszym wybieramy to równanie soczewki z plusami przed jeden przez y i z plusem przed jeden przed f. Tu mamy dwie niewiadome, bo znane są, szukamy x i y, więc mamy dwie niewiadome, z tego równania nic nie obliczymy, ale jeszcze mamy drugie równanie na powiększenie, bo powiększenie znamy, to jest y przez x. I z tego prostszego mamy układ równań, dwa równania, dwie niewiadome. Z prostszego równania wyrażamy wzorem to y przez x, tu wyraziliśmy, wstawiamy w to miejsce. Mamy, wstawiliśmy wspólny mianownik, to będzie px, więc jak tu ma być p, to p się pojawia w liczniku jeszcze, jeszcze więc, więc tu będzie p, będzie p plus jeden przez p razy x, tak? Niewiadoma nasza jest tylko tu, no to mnożymy przez x, tu się pojawia tam, gdzie jest jedynka x, mnożymy przez f, żeby i f się pojawia w liczniku po prawej stronie, wstawiamy wartości liczbowe, wychodzi nam dwanaście centymetrów. No i teraz wracamy do, do, y, do y, y to jest p razy x, no to no trochę za szybko zrobiłem, bo to, to, to można w tym miejscu jeszcze tak tu zrobić, czyli p razy x, czyli jak pomnożymy p razy to, to wyrażenie, no to to p, które tu się pojawi, z tym p się skróci, więc wzór będzie f razy p plus jeden i wstawiamy teraz f to jest, f to jest dziesięć centymetrów, p plus jeden to jest sześć, to można zapisać jeszcze w ten, w ten sposób, dziesięć centymetrów to będzie pięć plus jeden równa się sześćdziesiąt centymetrów. O, właściwie tu jest, było poprawniej. To jest też dobrze, ale tak byłoby jeszcze lepiej, tak? I to już mamy rozwiązanie. Dziękuję. I kolejne jeszcze zadanie, jeszcze jedno będzie. I tu ostatnie zadanie, już trudniejsze teraz, ale podobne robiliśmy, więc nie będzie to zaskoczenie. Znowu mamy soczewkę skupiającą. Przedmiot świecący jest w odległości większej niż ogniskowa, czyli jest poza ogniskiem z lewej strony. Powstaje wtedy obraz rzeczywisty, też w odległości większej niż, ognis, niż, ognis, niż ogniskowa. I co my wiemy? Wiemy, że, między, znaczy, że ekran, ekran jest właśnie w tym miejscu i tu jest przedmiot świecący i my znamy odległość między przedmiotem świecącym a ekranem. Tu jest ekran, tu jest przedmiot świecący i znamy tę odległość D.
I musimy tak ustawić tą soczewkę ogniskowej sześć centymetrów, a znamy właśnie tą odległość między przedmiotem świecącym a ekranem, to jest trzydzieści dwa centymetry i tego zmieniać nie możemy. I chcemy, żeby na tym ekranie powstał wyraźny, ostry obraz tego przedmiotu i więc musimy dobrać tak tą ustawienie tej soczewki, od jej odległość od, od tego ekranu, aby właśnie na ekranie powstał obraz rzeczywisty, rzeczywisty właśnie tego źródła światła, czyli tej, tego przedmiotu świecącego. No i teraz jak to, jak to się robi? No to musimy napisać oczywiście równania, z których dałoby się to obliczyć, więc będzie to równanie soczewki skupiającej. To jest ten, ponieważ mamy rzeczywisty obraz, to przed wyrażeniem z jeden przez y będzie oczywiście plus i mamy rzeczywiste ognisko, no bo to jest ognisko, soczewka skupiająca, więc przed wyrażeniem jeden przez f będzie też plus, więc mamy pierwsze równanie. Drugie równanie to jest związek między x i y. X plus x plus y to jest co? To jest d. I mamy już drugie równanie. I teraz trzeba z tych dwóch równań stworzyć równanie, z którego obliczymy to y, czyli trzeba się pozbyć, pozbyć x, a więc x obliczamy z tego równania drugiego, czyli z tego d równa się x plus y, to wyrażamy x poprzez y, wstawiamy to x do równania soczewki, znaczy wspólny mianownik po lewej stronie tworzymy, tworzymy, potem wymnażamy, tak mówicie, na skos czy na krzyż, czyli żeby inaczej mówiąc, likwidujemy mianowniki w tym równaniu, przenosimy wszystkie wyrazy, wszystko wymnażamy, przenosimy wyrazy zawierające y, bo y będzie naszą niewiadomą, znaczy, na, znaczy wszystkie wyrażenia przenosimy na jedną stronę, ale najlepiej na taką stronę, znaczy po której ten wyrażenie y kwadrat będzie z plusem. Więc przenosimy wszystkie wyrazy na jedną stronę, tak żeby to wyrażenie z y kwadrat było, było z plusem i wtedy mamy równanie kwadratowe, tylko zamiast x jest po prostu y, liczymy deltę, potem oczywiście będą dwa pierwiastki, dwa pierwiastki tego równania, czyli dwa, dwie liczby spełni, spełnią to równanie, które tam będzie. I w, w, obliczycie ten pierwszy pierwiastek i drugi pierwiastek równania kwadratowego. Tak? Znaczy my podobne zadanie robiliśmy. To pierwsze zadanie chyba, które robiliśmy z, z optyki geometrycznej, to było podobne, tylko że wtedy obliczaliśmy x, ale ponieważ x i y wchodzą do tych dwóch równań symetrycznie, to właściwie to równanie, równanie zawierające y będzie identyczne, tylko zamieni się x z y, ale musicie to po kolei, po kolei zrobić. No to tu, więc musicie to y znaleźć, czy odległość Ob, znaczy soczewki od ekranu, ekran jest w tym miejscu, tak żeby na ekranie powstał rzeczywisty, wyraźny obraz. No i za chwileczkę będzie rozwiązanie, ale oczywiście już na kolejnym filmie. No i tu oczywiście rozwiąz- zgodnie z zapowiedzią rozwiązanie zadania tego piątego, więc przypomnę w skrócie, co tu się dzieje. W tym miejscu jest ekran, tu jest przedmiot świecący i nie zmieniamy, nie, nie możemy zmienić miejsca, gdzie jest ekran i nie zmieniamy miejsca, gdzie jest przedmiot świecący. Teraz możemy przesuwać tą soczewkę ogniskowej sześć centymetrów i chodzi o to, żeby, i my znamy odległość między przedmiotem świecącym a ekranem. Ekranem to jest to D, równe trzydzieści dwa centymetry. Znamy ogniskową tej soczewki. Trzeba tak ustawić tą soczewkę w takiej odległości Y od ekranu, właśnie to będziemy szukali tego Y, aby na ekranie powstał rzeczywisty obraz, rzeczywisty wyraźny obraz, ostry obraz tego przedmiotu świecącego. No to co? Szukamy tego Y, tak? To jest czyli odległości tej soczewki, soczewki skupiającej od ekranu, który w tym miejscu się znajduje. No to piszemy właściwe równanie soczewki, ponieważ mamy rzeczywisty obraz, rzeczywiste ognisko, więc wszędzie są tu plusy, przed wyrażeniem jeden przez Y i jeden przez F. Tu mamy dwie niewiadome, x, y za dużo, to jeszcze brakuje nam jednego równania, to jest to związek między x i y, to jest x plus y, to jest d. Mamy już układ równy, tu już fizyk, fizyk wychodzi, wraca, pojawia się matematyk, matematyk i mamy y obliczyć, więc pozbywamy się tej drugiej niewiadomej, czyli x. No to z tego prostszego równania, no raczej to jest prostsze, obliczamy, wyrażamy to y, x przez y, no to x to będzie d minus y. Wstawiamy w miejsce x, a tu właśnie d minus y wstawiliśmy. Wspólny mianownik tych dwóch wyrażeń, no to tu już mamy. I wymnażamy, tu się zredukuje y z y, a tu wymnażamy wszystko w mianowniku, wymnożyliśmy i teraz wymnażamy, jak mówicie, na krzyż czy na skos, tak naprawdę to mnożymy przez oba mianowniki. Wymnożyliśmy czy to wyrażenie przez jedynkę i to przez to. I wyraz z y jest tu z minusem, więc przenosimy wszystkie wyrazy na lewą stronę, żeby ten wyraz z y był, czy z tą naszą główną niewiadomą, był z plusem. Przenieśliśmy i mamy równanie kwadratowe i miejsce zerowe takiego równania trzeba obliczyć, no to się oblicza deltę, czy będzie b kwadrat, to czyli to jest to minus d do kwadratu, to jest, będzie d kwadrat inaczej, minus cztery a c, czy minus, minus cztery razy jeden razy A C to jest D F, czy minus, minus cztery D F, cztery D, wstawiam wartości liczbowe, wychodzi dwieście pięćdziesiąt sześć centymetrów kwadratowych, no to taka liczba jest do, dokładnie dobrana, pierwiastek z, z delty to będzie szesnaście centymetrów, no i teraz dwa pierwiastki mamy, x jeden to będzie minus, minus b plus, minus delta, minus pierwiastek z delty przez dwa, wychodzi nam osiem centymetrów, a tu będzie minus b, minus b plus pierwiastek z delty przez dwa, wyjdzie dwadzieścia cztery centymetry, tak? Będzie, tuż tu dziękuję. Więcej informacji będzie poprzez Teamsa oczywiście podana, znaczy reszta informacji przez Teamsa. Jeszcze raz tylko pokażę rozwiązanie całe. O. Dziękuję za uwagę.